Witam moich widzów. Kochani, zobaczcie, no dzisiaj jestem, nadaję z mojego ogródka. Jest, co dzisiaj jest? Środa. Środa rano, chyba dziewiąty dzisiaj jest, a może już dziesiąty. Czas leci jak szalony. W każdym bądź razie moje vlogi są nadawane aktualnie, bo ja za, nagrywam i za chwilę je Wam puszczę. Z jakim problemem, z jaką, z jakim, z jakim tematem chcę dzisiaj do Was podejść? Z, to z tematem migrantów i uchodźców. I wczoraj byłam w Hamburgu, słuchajcie, co mnie przeraziło, miasto jest pełne y, właśnie takich obcokrajowców. Tam nie czuć, nie czuć, że Hamburg jest niemiecki, zwłaszcza te rejony obok dworca. Zobaczcie, u mnie jeszcze są róże. U mnie są jeszcze różyczki. Tu kolejne. Tu kolejne. Uwielbiam moją lawendę, też Wam pokażę, czemu nie. Tą lawendę muszę, muszę zebrać, słuchajcie, bo ona już widać, że już tak przekwita, aczkolwiek zrobiło się tak cieplutko, tak cieplutko, zobaczcie, i co jest bardzo tu u mnie, zakwitło ten, to się nazywa Efeu po niemiecku. Wiecie, to co tak strasznie obrasta bramy, jak to się po polsku nazywa, jak, jak wiecie, to mi powiecie. I bardzo dużo pszczół, os, much, wszystkiego tutaj się gromadzi, więc, więc no super to wygląda. Uwielbiam, uwielbiam mój ogród. To jest, uwielbiam też mój dom. No tutaj czuć, że się żyje, natomiast Hamburg jest pełen uchodźców, migrantów. Spotkam tam pełno Polaków, którzy są, słuchajcie, uzależnieni od alkoholu, ale i od różnych używek. Ale nie tylko, bardzo dużo w ogóle przy dworcu głównym widziałam, słuchajcie, tych, co deweloperów, nie deweloperów, tylko dealerów, <laughs> dealerów, którzy sprzedają narkotyki, wiecie, takie narkotyki. I jest też, no, są takie używki, po których ludzie krzyczą, wiecie, ludzie na wpół są zgięci, to się ten, ten nowy lek, czy coś takiego, fenystyl, czy jakoś feny, fenytyl, napiszę wam, napiszę wam, bo widzicie, ja nawet nie wiem, jak się nazywają te, te rzeczy, bo no, ja od używek jestem z dala, od alkoholu również. Alkohol też jest bardzo niebezpieczny. No, ale o czym chcę wam powiedzieć, że jak jest, jak jest dużo w ogóle tych uchodźców. Taki Hamburg jest miastem portowym głównie. Ludzie tam jadą do Hamburga, bo wiedzą, że tam łatwo jest o pracę. No ale wiecie, to są ludzie, którzy też szukają jakiejś takiej pracy fizycznej, pracy, gdzie nie trzeba mieć wykształcenia i tam dostaje się, tam są fabryki, gdzie przyjmują ludzi. No jest, są takie czasy, że jest mało, że jest w ogóle mało pracowników, więc biorą każdego. A ci po prostu wykorzystują, wiedzą, że, że idą do jednej pracy, im się nie, nie spodoba, idą tam na y, jakiś czas na zwolnienie, dostają pieniądze i tak dalej, i tak dalej. No wykorzystują ten system. Ale to jest masa takich ludzi, którzy wykorzystują. I to widać w Hamburgu, jakie to jest chaotyczne miasto teraz. To jest miasto po prostu nie do życia. Zwłaszcza właśnie ta część przy dworcu. To jest po prostu masakra przy każdym dworcu. Bo tam jest Hamburg Dworzec Główny, Hamburg Harburg tak zwany. To jest po prostu, to są takie części miast, miast dla właśnie tam, gdzie widać samych uchodźców, migrantów, Polaków z ogromnym problemem alkoholu i tak dalej. No wiecie, o czym mówię, bo ci, co żyją w, w Niemczech, to wiedzą, chociaż wiecie co, ja tego problemu nie widziałam, nie widzę aż tak bardzo, dopóki nie pojechałam do Hamburga. Ja nie mogę, co tam się dzieje. To, to jest miasto, to już to, to miasto po prostu upada. Upada przez takich ludzi, którzy, no, którzy nie potrafią żyć, moim zdaniem. No i właśnie dlatego i, i ci ludzie, oni, widać, że oni są tak zagubieni w tym wszystkim. Wszystko im się nie podoba, próbują w jakiś tam sposób żyć. Jedni, jedni, no głównie moim zdaniem Hamburg jest strasznie wykorzystywany przez, przez tych ludzi, ale jak miasto jest wykorzystywane, to w takim mieście trudno jest żyć, a oni muszą żyć w tym mieście, więc dlatego w Hamburgu myślę, że na dzień dzisiejszy nie da się żyć i wcale się nie dziwię, że Niemcy wyjeżdżają stamtąd. No nie da się w tym miejscu żyć, to jest, to jest miasto, myślę, że tak samo wygląda Berlin, ale to już miasto bardzo upada, ten upadek miasta widać, widać bardzo. Port jest przepiękny, wiecie, tam turystycznie port, ta dzielnica tam, gdzie jest ten Fischmarkt, czyli, czyli targ rybny, tam gdzie są te, te schody, taki punkt widokowy, gdzie jest Filharmonia Hamburska. Tam jeszcze tą turystykę widać i ludzie po prostu przyjeżdżają, ludzie z